Cześć. Dzisiaj jedziemy na bardzo, bardzo widokowy trip. Będziemy przepiękne beskidzkie widoki podziwiać ze skały, ale nie Malinowskiej skały, tej słynnej i modnej, tylko jedziemy na taką mniej docenioną, ale równie piękną i równie efektowną, która nazywa się po prostu Skałka na trasie. Ale pokażemy Wam, jakie to jest miejsce niesamowite. Byliśmy już tam kilka razy i za każdym razem zapierało dech w piersiach. Chcemy też odwiedzić dwie hale, halę Radziechowską i halę Baranią. Zobaczymy, jak nam wyjdzie nasza wycieczka, gdzie dojedziemy. Mamy nadzieję, że pogoda się nie popsuje, bo prognozy są słabe na popołudnie. Ale trasa nie będzie jakaś bardzo długa, więc liczymy na to, że się uda. Kawa na wzmocnienie.
Musi być.
<laughs> Musi być kawa. My kochamy kawę, wiecie już o tym, że my kochamy kawę. A kawa w górach z widokiem, ale w samochodzie też jest najlepsza. <laughs> Mamy kawę w plecaku i mamy zamiar ją wypić na skale, na którą Was zabieramy, więc będzie kawa z widokiem, mamy nadzieję. Samochód zaparkowaliśmy na takim niewielkim, ale to naprawdę niewielkim parkingu, który jest na mapach nazwany parkingiem dla gości Doliny Twardorzeczki. Oczywiście jesteśmy tu dziś sami, ponieważ wiecie, że my jeździmy w tygodniu.
Teraz musisz mi pomóc zamontować koło.
Kończę się bawić w reżysera, biorę się do roboty. Pierwszy odcinek trasy jedzie się bardzo urokliwą drogą leśną, ale asfaltową, więc myślę, że to pokonamy w miarę szybko. Po lewej stronie szumi nam rzeka, ptaki śpiewają, towarzyszą. Jest mega przyjemnie. Przy tej chatce kończy się asfalt. Skręciliśmy w lewo przy domku starym, drewnianym. Jedziemy teraz już troszkę bardziej do góry drogą szutrową. Robert lubi wszelkiego rodzaju cieki wodne, <laughs> rzeki. Tu się robi już stromo, ale nawierzchnia wyłożona jest takimi kamieniami. Potem będą jeszcze większe te kamienie. Dobrze się po tym jedzie.
Powiedziałam wcześniej, że te kamienie są fajne, fajne, ale jak jest sucho. Natomiast jak jest ślisko, mokro, to nie polecam jechać tą trasą. Dajcie znać, czy macie takie doświadczenia, jak się wam jedzie tą drogą, ci, którzy jechali.
Ostatni raz, kiedy tutaj jechałem, wtedy jechałem na rowerze analogowym. Nie miałem jeszcze elektrycznego. I teraz widzę, jak ciężko było. Strome są te podjazdy. Także trzeba mieć kondycję na pewno, jeżeli mamy rower zwykły. To już chyba blisko jesteśmy.
Już widać Halę Radziechowską.
Tak mi się wydaje, że to już o tam rzeczywiście jest.
No i skręcamy teraz w prawo. Kałużę po drodze. Robert je sprytnie pokonał, a ja spróbuję też w nie nie wjechać. Widać już Halę Radziechowską. Pięknie tu, nie?
Tak, jesteśmy.
Hala Radziechowska to jest jedno z najpiękniejszych miejsc w Beskidach. Ja wiem, że o wszystkich tak mówię prawie, ale co ja na to poradzę, że mi się podobają. Z Hali Radziechowskiej kierujemy się tutaj w prawo, tak jak jedzie Robert. Prawdopodobnie przyjedziemy tu z lewej strony, z Hali Baraniej. Taki jest plan, ale czy go zrealizujemy, zobaczymy. Teraz jedziemy tą ścieżką na skałkę na trasie.
Taką ścieżką przez las jedzie się właśnie do skałki na trasie. W drodze napotykamy punkt widokowy. To jest takie też ciekawe miejsce. Zaraz tam podejdę, pokażę Wam, co stąd widać. Widać Skrzyczne. Nasze ulubione Skrzyczne. Cisza. Tylko ja tutaj gadam. No mega jest ta trasa. Bardzo ją polecam wszystkim. Czy Robert jeszcze wymyślił, żeby jechać na Baranią Górę z tej skałki? Ja nie wiem, ja nie mam siły do niego czasami.
No jak już będziemy tak blisko na tej Magurze, no to przecież tam jest, stąd widać, że to jest rzut beretem.
Ale Barania Góra jest mega ciężka na rowerze. Jechałeś kiedyś na rowerze na Baranią Górę?
Tak, 25 lat temu na analogu bez amortyzatorów jakikolwiek wyjechałem.
Jechałeś? Ojej, nie mam argumentów już teraz. No ja nie wiem, czy ja dam radę, ale to jeszcze się zastanowię, jeszcze przemyślmy. To
No da się, tylko że nie wiem, czy my damy radę, no.
przemyślmy sprawę, a wy dajcie znać, czy byliście rowerem na Baraniej Górze, bo jestem ciekawa.
Teraz.
A my jedziemy póki co na tą skałkę. <laughs> Dobra, teraz mi Robert zaprezentuje, jak pokonać takie bagienko. No dawaj, dawaj.
Bez zbytniego uszkodzenia roweru i ubłocenia.
Ale to ty go podniosłeś.
A bo ja mam więcej siły.
Mhm. Zaraz wysoka poprzeczka jest przede mną. I ciężka przede wszystkim. No kurczę. No dobra, teraz moja kolej.
Tak się to robi.
No jak się ma siłę, żeby ten rower unieść.
No, ruszaj przez tą kałużę. Kobieta pokonuje bagno. Pokonasz to bagno? No nie przefruniesz nad tym. Brawo!
Stąd widać Halę Baranią i Baranią Górę. My jedziemy teraz tą ścieżką do skałki.
No tutaj już mamy blisko skałkę. Skałkę na trasie.
O, Asia jedzie. No i będzie chyba pierwsza na skałce. Ja się tak nie bawię. No i jesteśmy.
No to jest miejsce przepiękne. Zobaczcie sami. Panorama rozciąga się niezwykła dookoła. Wejdę sobie na górę. Jak dla mnie to widokowo to miejsce nie odbiega kompletnie od skały Malinowskiej.
Pięknie tutaj. O, kogo ja widzę tutaj? Już siedzi, obserwuje. Zobaczcie, moja żona już podziwia piękne widoki.
Co powiesz?
Że tutaj jest bardzo ładnie i są fajne widoki. Tam mamy Jezioro Żywieckie i później te wszystkie górki za Jeziorem Żywieckim, wokół tam Międzybrodzia. Tu mamy Skrzyczne. Tam jest Malinowska Skała, nawet widać ten ostry róg tej Malinowskiej Skały, czyli konkurentki tego miejsca, gdzie teraz jesteśmy.
Ja tam konkurentki.
No tak.
Znajomej, sąsiadki.
A tam Beskid Żywiecki. Tam jest Barania Góra, a pod nią jest Hala Barania z taką malutką bacówką, czyli chatką, na którą może byśmy tam się, do której byśmy się tam dostali, jak się uda.
Barania.
No i Magura Wiślańska przed nami.
Tak jak powiedziałam, o kawie jest.
Kawka na wynos dzisiaj.
Kawa z widokiem to jest to, co lubimy najbardziej. Zostawiamy skałę i kierujemy się teraz tą ścieżką w stronę Magury Wiślańskiej. Jedziemy. Zobaczcie, jak tutaj się świetnie jedzie, idzie. To jest w ogóle po prostu świetna trasa, ponieważ z obu stron są bajkowe widoki.
Stoisz na drodze. Dotarliśmy na Magurkę Wiślańską. Moja żona już nie nadjeżdża, tylko nadchodzi, bo niestety ten ostatni odcinek jest trudny i nawet nie da się podjeżdżać, ponieważ są luźne kamienie i trzeba trochę dopchać, ale jesteśmy.
Ale jak to Robert powtarza, pchanie to jest trening innych mięśni, innych partii ciała niż jazda, więc robię trening. <laughs> Tak sobie to tłumaczę i przynajmniej jest mi łatwiej.
Dobrze sobie tłumaczysz.
Tak. Teraz będziemy zjeżdżać tą drogą w stronę Hali Baraniej.
No ale technikę masz coraz lepszą. Uczysz się.
Trochę pobłądziliśmy, mieliśmy wcześniej zjechać ze szlaku w stronę Hali Baraniej, ale tutaj też jest droga. Dojedziemy jakoś trochę z innej strony na halę. I wyłania się naszym oczom Hala Barania. Kolejne piękne miejsce na naszej drodze. A tam widać skałkę. Udało mi się wynegocjować, że jednak dziś na Baranią Górę nie pojedziemy. <laughs> To byłoby zbyt dużo dla mnie, ale obiecuję mojemu mężowi, że wybierzemy się jeszcze na Baranią Górę rowerami wkrótce. Ok?
No, lekkie pocieszenie, no. Na osłodę życia.
A póki co Hala Barania. Pokażę.
Ale pięknie jest.
No właśnie. Pięknie.
Mnie się tu bardziej podoba niż na Radziechowskiej.
Tak?
Mhm. Takie to wszystko jest fajne, kameralne, symetryczne.
Nie, dla mnie... <laughs> Też symetryczne. Dla mnie Radziechowska jest jednak numerem 1.
Nie wiem, gdzie tu symetria, no ale popłynąłem. <laughs>
Tu jest bacówka, schronienie. Na całej trasie pewnie zauważyliście, że nie było nic. Żadnej bacówki, żadnego schroniska. To jest pierwsze miejsce, gdzie można się schronić, usiąść. Hala Barania w całej okazałości. To jest otwarte, czy... Próbujemy się dostać do tej bacówki, chociaż jest zamknięta szczelnie. O! No jest tutaj miejsce. Słuchajcie, można się nawet przenocować, usiąść, zjeść coś.
Fajne.
No jest fajnie. Jest schronienie. Musimy teraz ją z powrotem dobrze zamknąć. Wyjedziemy z hali i pojedziemy trawersem, który teraz widzicie, w stronę hali Radziechowskiej. Trzeba uważać w górach. To jest ich środowisko, ale są niebezpieczne.
Zobaczcie, jaka szybka jest.
No, zobaczcie, jak ona się szybko przemieszcza. Trzeba patrzeć pod nogi. Piękne są te nasze hale beskidzkie.
Tutaj mamy takie odbicie w prawo. Pojedziemy w tamtą stronę, pojechalibyśmy z powrotem na drogę biegnącą przez skałkę na trasie, a my pojedziemy tą dróżką. Jedziemy takim uroczym trawersem, jakby równoległą drogą z hali Radziechowskiej na skałkę. No ta droga niestety miała być fajna, ale są pewne utrudnienia. Błoto, kałuże, tutaj jakieś drzewa powalone.
Musimy je pokonywać schodząc z roweru, ale widoki są ładne. Widzimy Baranią Górę. Pod Baranią Górą Hala Barania z placówką, gdzie byliśmy jeszcze niedawno, i jedziemy dalej w kierunku Hali Radziechowskiej. Trafiliśmy dosłownie na wąwóz i takim wąwozem musimy się przedostać na Halę Radziechowską. Mam nadzieję, że nie będzie zbyt długi, ale widzę, że Asia jedzie, więc ja też ruszam. No i nie pomyliłem się. Po krótkim, trudnym odcinku w wąwozie jesteśmy już na wylocie na Halę Radziechowską. No i piękne kółeczko w ten sposób zostało domknięte. Muszę dogonić moją żonę. Cześć. No jesteśmy.
Polska dla mnie jednak numer 1. <laughs> To moja hala.
No może ze względu na powierzchnię. Jest dużo większa niż hala Barania. Ale czy ładniejsza? Dotarliśmy na Halę Radziechowską z powrotem. I teraz będziemy wracać tą samą drogą w kierunku Ostrego, tam gdzie mamy samochód. Zjechaliśmy już prawie z Hali Radziechowskiej. Zbliżamy się do samochodu, czyli koniec naszej wycieczki będzie zaraz. Powiem, że mieliśmy jechać gdzie indziej, a Asia zasugerowała tą trasę i ja jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Bardzo przyjemna ta trasa była dla mnie, bardzo mi się podobało. A jak ty?
Bardzo, mega piękna, jestem zadowolona. To był dobry, udany dzień.
Pogoda się udała, nie było tej burzy, której zapowiadali z gradobiciem, więc mam nadzieję, że szczęśliwie dotrzemy do domu. Żegnamy Was, do następnego razu, pa!
Pa!